Pseudolegendarny Pokémon to termin używany powszechnie przez pokemonowe community do określenia Pokémonów spełniających trzy warunki. Posiada trzy stadia ewolucyjne. Potrzebuje 1 250 000 punktów expa, aby wbić poziom setny oraz suma jego podstawowych statystyk wynosi 600 punktów. Pseudolegendarne Pokémony są często potężniejsze niż wiele innych nielegendarnych Pokémonów ze względu na ich wysokie podstawowe statystyki. Aktualnie do tej wąskiej grupy zaliczyć możemy Dragonite'a, Tyranitara, Salamence'a, Metagrossa, Garchompa, Hydreigona, Goodrę wraz z jej hisujańskim odpowiednikiem, Kommo-o, Dragapulta oraz Baxcalibura. Jako że temat ten wygrał w ostatniej ankiecie, dziś przedstawię wam Pokémony, które moim zdaniem pasowałyby do tej kategorii. Wybierając Pokémony do tego zestawienia, kierowałem się trzema kryteriami. Po pierwsze, wygląd. Pseudolegenda musi odznaczać się wyglądem, który budzi szacunek lub sprawia, że wydaje się on niezwykły. Po drugie, musi być oczywiście silny. Nie brałem tu pod uwagę suchych statystyk, a raczej siłę opisaną w Pokédexie. No i po trzecie, jego inspiracje. Pokemony, których design opiera się na jakichś mitycznych stworzeniach, miały większe szanse na znalezienie się na tej liście. W końcu większość pseudolegend to smoki. Nie brałem tu pod uwagę ilości form ewolucyjnych, bo wówczas musiałbym wyrzucić z tego zestawienia sporo fajnych Pokemonów. Od razu zaznaczam również, że nie wszystkie wybrane przeze mnie Pokemony spełniają wszystkie trzy kryteria. Standardowo, jeśli film Ci się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie łapkę oraz komentarz, z jakiego Pokemona ty zrobiłbyś bądź zrobiła pseudolegendę. A teraz zaczynajmy. Pierwszym Pokemonem, którego wybrałem, jest Ninetales. Bardzo inteligentny Pokemon, który jest w stanie bez problemu zrozumieć ludzką mowę. Może żyć przez 1000 lat dzięki energii zawartej w jego 9 ogonach, z których każdy ma inną mistyczną moc. Legendy mówią, że jego oczy są w stanie kontrolować umysły. Dodatkowo jest to Pokémon ewoluujący za pomocą Firestone'a, przez co jest rzadko spotykany na wolności, co jeszcze bardziej potęguje dla mnie jego wyjątkowość. Jego design opiera się na kitsune z japońskiego folkloru, lisach posiadających paranormalne zdolności, które zwiększają się wraz z wiekiem. Ponadto mogły one przybierać ludzką postać. Ninetales spełnia wszystkie trzy kryteria, które brałem pod uwagę. Jego wygląd sugeruje, że mamy do czynienia z niezwykłym Pokemonem. Posiada potężne moce oraz jest bazowany na mitycznej istocie. Bardzo podobnie sprawa ma się w przypadku Gyaradosa. Jego kły mogą kruszyć kamienie, a jego łuski są twardsze niż stal. Od czasów starożytnych Gyarados budzi postrach ze względu na jego gwałtowny temperament i destrukcyjne tendencje.
Z tego powodu w niektórych regionach jest on nazywany bóstwem zniszczenia. Ponadto jest rzadko spotykany na wolności, co idealnie pasuje do pseudolegendarnego Pokemona. Jest wzorowany na morskich smokach z wielu legend, więc w tej kwestii również wszystko się zgadza. Wracając do Pokemonów ognistych, kolejnym z nich jest Arcanine, którego każdy się chyba tutaj spodziewał. Niezwykle odważny i lojalny Pokémon, będący w stanie przebiec prawie 10 tysięcy kilometrów w przeciągu 24 godzin z szybkością i gracją przypominającą lot. Arcanine od dawna jest podziwiany za swoje piękno i szybkość, a według legend każdy, kto usłyszy jego szczekanie, będzie zmuszony się przed nim ukłonić. Jak do tej pory każdy Pokémon w tym zestawieniu rzadko spotykany na wolności ze względu na ewolucję poprzez Firestone'a. Nawet jego kategoria to Pokémon legendarny. Dodatkowo w drugim odcinku oryginalnej serii anime zaprezentowana jest nam rycina przedstawiająca trzy legendarne ptaki z Kanto oraz właśnie Arcanine'a. Jego design opiera się na Shizie lub Komainu, mitycznych stworzeniach przypominających mieszankę lwów i psów. Kolejnym wyborem, z którym większość z Was pewnie się zgodzi, jest Kingdra. Ziewnięcie śpiącej Kingdry jest wystarczająco silne, by wytworzyć podwodne prądy zdolne do zniszczenia małych statków. Jeśli zdecyduje się wynurzyć z głębi oceanu, jej siła może tworzyć na powierzchni wielkie wiry i trąby wodne. Ze względu na swoją ogromną moc, Kingdra często hibernuje głęboko w niezamieszkałych obszarach morskich, aby gromadzić swoją energię. Mówi się, że kiedy nadchodzi burza, Kingdra budzi się i wędruje w poszukiwaniu zdobyczy. Wiadomo, że za każdym razem, gdy spotyka się z Dragonite'em, toczy z nim zaciekłe bitwy. I to wydaje mi się tutaj najważniejsze. Jeśli jest w stanie walczyć jak równy z równym z Pokemonem pseudolegendarnym, to czy to przypadkiem nie stawia jej na równi z nim? Fakt, że mieszka na dnie morskim tworząc wiry, może być odniesieniem do Ryujina, japońskiego bóstwa morskiego, lub Charybdy, potwora morskiego z mitologii greckiej, więc inspirację na fantastycznej bestii również mamy w komplecie. Mój następny wybór może być dla niektórych kontrowersyjny, ponieważ wiele osób uważa Slakinga za strasznie słabego Pokemona, jednak dajcie mi na początku uargumentować mój wybór. To prawda, że przez większość dnia jedyne co robi to wyleguje się i śpi oraz że jest uważany za najbardziej leniwego Pokemona, jednak robi to, ponieważ ciągle oszczędza energię. Może w jednej chwili wyzwolić dużą moc, uwalniając nagromadzoną energię naraz, przez co budzi strach z powodu swojej ogromnej siły. Dodatkowo musicie przyznać, że dwumetrowy Pokémon o takim wyglądzie budzi respekt, plus jako inspirację opiera się na King Kongu oraz Megatherium, ogromnym leniwcu naziemnym żyjącym setki tysięcy lat temu, którego wielkie, budzące wówczas postrach pazury osiągały 30 cm długości. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, uważam, że Slaking jak najbardziej zasługiwałby na miano pseudolegendarnego Pokemona. Podobnym wyglądem wielkiej, przerażającej bestii może pochwalić się Aggron.
Jego róg jest wystarczająco ostry, by przeciąć stal i służy jako broń taranująca do powalania wrogów. Jeśli jego środowisko zostanie zniszczone przez powódź lub pożar lasu, ten przywróci obszar do ładu, modernizując swoimi potężnymi nogami warstwę gleby i sadząc drzewa. Potężny, dwunożny Pokémon zdolny do manipulacji terenem. Z kimś mi się to kojarzy. Aggron w kategorii Pokémonów pseudolegendarnych byłby świetnym odpowiednikiem Tyranitara. Ten pierwszy jest w stanie naprawiać zniszczenia terenu, natomiast ten drugi sam często je generuje. Moim zdaniem kreacja jest jeszcze potężniejszą umiejętnością niż destrukcja, dlatego skoro Tyranitar jest Pokemonem pseudolegendarnym, dlaczego nie miałby być nim również Aggron? Istnieją nawet doniesienia o królu noszącym hełm bardzo podobny do głowy Aggrona, co miało symbolizować jego potęgę. Jego wygląd opiera się na Bulgasari, potworze z koreańskich legend zjadającym żelazo. Czas na kolejnego Pokemona, którego wszyscy się pewnie tutaj spodziewali, czyli Flygona. Nie jest to Pokémon pseudolegendarny, chyba tylko dlatego, że Game Freak uznało, że trzy takie Pokémony w jednej generacji to już za dużo. Sam w czasach, gdy jeszcze nie interesowałem się Pokémonami aż tak, byłem przekonany, że jest pseudolegendą. Swoimi skrzydłami wznieca potężne burze piaskowe. Gdy nimi trzepocze, wydają śpiewający dźwięk, dzięki czemu Flygon zyskał przydomek ducha pustyni. Wykorzystuje tę wyjątkową zdolność do przyciągania ofiary, unieruchamiając ją przed atakiem. Jest inspirowany ważkami, więc na pierwszy rzut oka nie ma zbyt, jakby to ująć, legendarnego rodowodu. Jednak jeśli się nad tym chwilę zastanowimy, to nie bez powodu ważka po angielsku to dragonfly. Niektóre gatunki ważek są powszechnie określane mianem piaskowych smoków, co dobrze pokazuje pewnego rodzaju wyższość tych owadów nad innymi w powszechnym postrzeganiu ich przez ludzi. Milotic już z samego wyglądu wydaje się być wyjątkowy. Mówi się, że jest najpiękniejszym ze wszystkich Pokemonów oraz że inspirował w przeszłości wielu artystów, tak jak wiele mitologicznych stworzeń w naszym świecie. Podczas walki jest w stanie uspokoić swojego oponenta i kompletnie pozbawić go złych uczuć. Ponadto jest w stanie poruszać się, unosząc się w powietrzu. Jego wygląd jest mieszanką węża morskiego z syreną, co zapewnia mu mitologiczną inspirację. Darmanitan to kolejny potężny Pokémon z mitycznym wyglądem. W normalnym stanie ma ogromną siłę fizyczną, jego pojedynczy cios może zniszczyć wywrotkę. Poziom mocy Darmanitana skaluje się wraz z temperaturą jego wewnętrznego ognia, który może sięgać nawet 1400 stopni. Kiedy jest unieruchomiony, wchodzi w trans medytacyjny, aby wyostrzyć swój umysł, używając go jako siły do walki i wykonywania codziennych czynności, takich jak zbieranie i spożywanie jedzenia. Choć jego wygląd nawiązuje do goryla, większość jego motywów jest odniesieniem do lalek Daruma, swego rodzaju talizmanów spalanych w ceremonialnych obrzędach. Kolejnym Pokemonem, który aż prosi się o to, by być zaliczanym do pseudolegend, jest Volcarona.
Pokémon ten uwalnia płonące łuski ze swoich skrzydeł, by pochłonąć pole bitwy morzem ognia. Niektóre legendy twierdzą, że wylęga się z kokonu szalejących płomieni, aby ocalić ludzi i Pokemony w mroźnym klimacie. Starożytni ludzie bali się jej, określając ją mianem szału słońca, a w niektórych miejscach była nawet czczona jako bóstwo ognia, nazywali ją w tych miejscach ucieleśnieniem słońca. Kapliczka Volcarony w lokacji Relic Castle pozostaje świadectwem szacunku, jakim się cieszyła. Jest również uważana za niebezpieczną ze względu na sposób, w jaki rozprasza gorące, płonące łuski, które mogą pozbawić otaczające je powietrze tlenu. Ponadto wygląd Volcarony może być luźno wzorowany na Serafinie, typie anioła często kojarzonym z ogniem, ponieważ jego nazwa dosłownie oznacza płonący. Podobnie jak Volcarona, Serafiny są często przedstawiane z sześcioma czerwonymi skrzydłami. Kolejnym dość nieoczywistym wyborem jest Bewear, jednak już wyjaśniam, dlaczego akurat on. Chociaż Bewear może wydawać się przyjazny, w rzeczywistości jest bardzo niebezpiecznym Pokemonem, uważanym nawet za najniebezpieczniejszego Pokemona w Aloli. Nigdy nie należy podchodzić do niego beztrosko, nawet jeśli po prostu macha ramionami w przyjazny sposób, ponieważ uważane jest to za ostrzeżenie. Trenerzy tego Pokemona muszą nauczyć go, jak powstrzymywać się podczas okazywania uczuć, ponieważ jego uścisk jest wystarczająco silny, by roztrzaskać kości, a nawet zabić swojego trenera. Choć nie ma legendarnego rodowodu, ponieważ oparty jest głównie na pandzie czerwonej, sądzę, że przez swoją destrukcyjną siłę zasługuje na miejsce w tym zestawieniu. Ostatnim Pokemonem na tej liście został Tinkaton i choć bardzo nie lubię tego Pokemona, tak muszę przyznać, że pasuje on do tej kategorii Pokemonów. Jej młot waży 100 kg, przez co samo to, że posługuje się nim tak sprawnie, kiedy sama waży niecałe 13 kg, robi z niej wyjątkowego Pokemona. Jest to inteligentny Pokemon, potrafiący samym uderzeniem w skałę wystrzelić ją w powietrze, strącając nią bez problemu latające wysoko Corviknighty. Dodatkowo jej design opiera się na gnomach bądź krasnoludach, czyli fantastycznych i legendarnych rasach. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę oraz komentarz z waszymi przemyśleniami na temat Pokemonów, które mogłyby być pseudolegendarne. Wpadajcie też na mojego Discorda, gdzie zawsze informuję was o zbliżających się filmach, grupę na Facebooku oraz TikToka. A ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!